Dziewięćdziesięcioośmioletni staruszek przychodzi do lekarza na badania kontrolne. Lekarz pyta go o samopoczucie. Na co staruszek odpowiada: nigdy nie czułem się lepiej. Mam osiemnastoletnią narzeczoną. Jest w ciąży i wkrótce będziemy mieć syna. Doktor myśli chwilę i mówi: niech pan pozwoli, że opowiem panu pewną historię. Pewien myśliwy, który nigdy nie zapominał o sezonie myśliwskim, wyszedł raz z domu w takim pośpiechu, że zamiast strzelby wziął ze sobą parasol. Kiedy znalazł się w lesie, z krzaków wyszedł ogromny niedźwiedź. Myśliwy wyciągnął parasol, wycelował w niedźwiedzia i wypalił. I wie pan, co stało się potem? Nie, odpowiada staruszek. Niedźwiedź padł martwy jak kłoda. Niemożliwe! Wykrzyknął staruszek. Ktoś inny musiał wystrzelić. I do tego punktu właśnie zmierzałem.